W fundacji działają rodzice, którzy mają dzieci z wadami serca, którzy są albo właśnie w trakcie leczenia, albo, albo już mają dzieci wyleczone, bo tak w większości jest wad, że te wady są wyleczone i, i już tylko pozostają kontrole. I rodzice, którzy z nami współpracują, są to nasi przedstawiciele w całej Polsce. Do nich się można zgłaszać i nawiązywać kontakty, są organizowane spotkania, na które rodzice chętnie przyjeżdżają. Fundacja też udziela wsparcia takiego no, finansowego rodzicom, którzy są w trudnej sytuacji finansowej, których nie stać jest na opłacenie chociażby pobytu w szpitalu podczas hospitalizacji dziecka. Wtedy fundacja wspiera i dofinansowuje pobyty, dofinansowuje również dojazdy do lekarza, leki. W fundacji również są prowadzone zbiórki środków na leczenie konkretnych dzieci, bo zdarza się, że dzieci no, są na tyle chore, że wymagają długotrwałego leczenia bądź długotrwałej rehabilitacji po operacji. I no wiadomo, że no, nawet żeby nie wiem jak rodzice byli w dobrej sytuacji finansowej, no to są to po prostu tak duże koszty leczenia i rehabilitacji, że potrzebne są dodatkowe fundusze. Wtedy umożliwiamy robienie, przeprowadzenie takich zbiórek celowych na konkretne dziecko.